Dzień dobry.
Witam pana.
Prośba, żebyśmy nie mówili o Rafale Trzaskowskim.
Trzaskowski.
Świetnie. To przejdźmy może do tych punktów deklaracji. I pierwszy punkt. Nie pod...
Jasne, tak.
Świetnie. To punkt trzeci. Nie podpiszę żadnej ustawy.
Oczywiście nie będę się podpisywał jako przyszły prezydent.
Świetnie. To mamy to. Punkt czwarty. Nie pozwolę.
No oczywiście, że nie pozwolę.
To mamy punkt piąty.
Tak.
Świetnie. Dalej.
Ha, no. Yy, tak.
Punkt siódmy. Stopy.
Nie.
Czyli mogę liczyć.
Okej.
Rafał Trzaskowski.
Dzień dobry Państwu.
To pierwsze pytanie. Tak czy nie?
Tak.
Wszystko rozumiem. To przechodzimy do ośmiu punktów. Pierwsze. Zaproponowałem taki punkt.
Tutaj moglibyśmy się zgodzić.
Naprawdę?
Tak.
A dlaczego? O, właśnie ja nie wiem.
Pan świetnie o tym wie. Dlatego, że obiecuję.
Świetnie. Bardzo mnie to cieszy. Dobra, to przejdźmy do drugiego punktu. Nie podpiszę żadnej
Prosta odpowiedź. Stopy.